Jednym ze skojarzeń, jakie przychodzi na myśl o szkole, to wypełnione po brzegi szkolne korytarze i tętniące życiem place. Dlatego ten widok jest szczególnie przykry. Rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty z całą pewnością przejdzie do historii ze względu na wprowadzone zdalne nauczanie z powodu pandemii koronawirusa. I chociaż trwają wakacje, podsumujmy ten trudny okres zdalnej nauki. Posłuchajmy, jak oceniają ten czas nauczyciele, rodzice i uczniowie.
Chyba największym wyzwaniem w wdrażaniu zdalnego nauczania było zorganizowanie odpowiednich narzędzi i dostarczenie ich nauczycielom, rodzicom, uczniom. Proszę powiedzieć, jak wyglądało to od strony technicznej?
Trzeba zacząć od tego, że szkoła nie była tak zupełnie nieprzygotowana na tego typu nauczanie, bo mieliśmy bazę wyjściową, którą był e-dziennik i możliwość wysyłania na przykład załączników do uczniów i rodziców. Pierwszy etap, gdzie uczniowie zakładali sobie konta i to była obligatoryjna sprawa, żeby wszyscy uczniowie założyli konta na e-dzienniku. A następnym etapem były prace, które prowadził Microsoft i, i Vulcan wspólnie, żeby ten e-dziennik, który mamy, że tak powiem, poszerzyć o narzędzia do tak zwanego zdalnego nauczania. Problem, który był, to oczywiście przesłanie grup do, do Microsoftu z e-dziennika, czyli to też była taka dość spora operacja. Trzeba było oczywiście skonfigurować stronę internetową szkoły, potem już od strony tutaj naszej, czyli gdy narzędzia nadeszły od, od firmy Vulcan, musieliśmy skonfigurować nasz dziennik z platformą Microsoft. No i następny etap to z kolei wdrażanie, czyli zakładanie kont na, na platformie Office trzysta sześćdziesiąt pięć.
A co w sytuacji, kiedy myślę, że wiele rodzin miało taki problem z dostępem w ogóle do komputera? Co wtedy? Jak, jak udało się pomóc takim rodzinom?
To sprzęt oczywiście poprzez program ministerialny, który przekazało naszej gminie siedemdziesiąt tysięcy złotych, udało się zakupić dwadzieścia cztery zestawy i dla tych najbardziej potrzebujących uczniów te zestawy zostały skompletowane. Nasi dyrektor, nasz dyrektor Fieszuła i pan Krzysztof Wodziejewski te zestawy rozwozili. One oczywiście były na zasadzie wypożyczenia, więc one w czerwcu wróciły do szkoły i będzie to baza do, do przyszłej pracowni sali dziewiętnaście, więc ten sprzęt zostanie wykorzystany w stu procentach przez uczniów.
Wielu nauczycieli uważa, że zdalne nauczanie to tak naprawdę fikcja, bo nie możemy poczuć i stworzyć tej atmosfery, którą mamy w klasie. Tym bardziej, jeżeli mówimy tutaj o języku polskim, gdzie kluczowe jest jednak, kluczowa jest komunikacja i nawiązywanie tych kontaktów z uczniami. Jak Za pomocą tych narzędzi udawało się to uzyskać.
No, relacja to jest wzajemność. Jeżeli ktoś y, chciał nawiązać tą relację, po, poczuć tą wzajemność, to miał ku temu możliwość, bo y, ta aplikacja y, Teams, na której pracowaliśmy, dawała te możliwości. Ja osobiście, mówię za siebie, zapraszałam uczniów do, swoi, do swojego domu, w tym sensie, że pracowałam na kamerce, pracowaliśmy na wizji, ja im się pokazywałam. Nie wszyscy uczniowie pokazywali mi się zwrotnie, to znaczy nie każdy miał takie możliwości, bo ktoś nie miał kamerki, bo, bo ktoś mógł się ze mną porozumiewać tylko na czacie, ale znaczy wyglądało to podobnie jak na lekcji. Kto miał ochotę się odzywać, a byli to ci sami uczniowie, którzy, którzy rozmawiali, którzy odzywali się na lekcji, ci się odzywali, ci, którzy byli aktywni zazwyczaj na lekcjach, a nie mieli takich możliwości, to pisali do mnie na czacie.
Którzy się odzywają na lekcji, właśnie te same mamy odczucia.
Ten czat miałam rozwinięty zaraz na ekranie, także również w tą interakcję z nimi wchodziłam. Myślę, że kto chciał, a akurat miałam takie szczęście, że chcieliśmy nawzajem, to było to możliwe.
Mhm.
Jak najbardziej ta aplikacja to umożliwiała.
Mhm, mhm.
Ale też, też należy zwrócić uwagę, że im młodsze dzieci, tym bardziej chętnie one chciały, one pracowały, one rzeczywiście, tak jak koleżanka mówi, wchodziły w tą interakcję z nauczycielem, one nawet pozostawały po lekcji, chciały rozmawiać.
Tak, im się chce.
A tak jak to się mówi, im głębiej w las, tym więcej drzew. Tak z tymi starszymi uczniami, siódma, ósma klasa, już ten kontakt był bardziej ograniczony. Uczniowie, mimo że mieli kamery, nie wszyscy chcieli się pokazać. Po jakimś czasie popsuły im się, powiedzmy w cudzysłowie, mikrofony, ale mimo tej, takiej sytuacji, takich powiedzmy przeszkód, które były, zawsze można było w inny sposób nawiązać kontakt. Czasami uczeń wolał połączyć się z nauczycielem bez obecności innych nauczycieli, dawaliśmy też taką możliwość i rzeczywiście tak podsumowując, to udało nam się powiedzmy dotrzeć do końca z niezłymi efektami, z dobrym przekazem, ale też nie, nie, nie będziemy mówić, że było wszystko takie idealne,
Możliwość. Tak, dobrym przekazem, nie?
Jasne.
prawda, bo język polski to przede wszystkim właśnie konwersacja, prawda? Język polski to też pisanie prac, więc tutaj to była kolejna taka przeszkoda, która była i dla nas, i dla uczniów. Pisanie w zeszycie i robienie fotografii było takim wielkim utrudnieniem dla nas, żeby poprawić tę pracę. Prosiliśmy, żeby pisali na przykład w Wordzie. Były też takie sytuacje, że uczniowie mi do skrzynki pocztowej wrzucali, prawda, pracę, ponieważ nie mieli tej możliwości napisania czegoś w Wordzie czy przesłania. Każdy sposób był dobry.
Ja prowadziłam zajęcia z wychowania fizycznego, tak jak tylko Teamsy, pan dyrektor był uprzejmy Pro-, mówił o Teamsach i wprowadzić,
Uruchomić.
Zainstalować, tak.
oczywiście zainstalować, takie zajęcia prowadziłam i powiem, że też kosztowało mnie to bardzo dużo pracy, ponieważ musiałam dostosować treści do naprawdę do możliwości uczniów. To nie było tak domowych przede wszystkim i powiem szczerze, że dzieci było tak, że uczestniczyły bardzo chętnie w tych zajęciach.
Domowy. Domowy.
Zawsze byłam aktywna parę minut wcześniej i, i już widziałam, że już na czacie piszą, tak, rozgrzewka, dzień dobry, czekamy, więc to mnie też jakoś tak podnosiło na duchu, że nie, że W F i odpuszczamy sobie, ale wręcz odwrotnie.
Już rozgrzewka była.
Może przez to, że zachęcałam ich do tego, robiliśmy tor przeszkód w warunkach domowych, całą dietetykę, dalej pierwsza pomoc, bandażowaliśmy opatrunki, różne rzeczy.
Mhm.
Dyscypliny sportowe, które, które omawialiśmy, dziewczyny nagrywały się, także mogę udostępnić też filmiki, które były na zaliczenie, ale też była to taka forma pokazania się i, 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 i podnoszenia swoich takich kompetencji, nawet bym powiedziała, takich sportowych, tak. Chętnie uczestniczyły w tych zajęciach, więc też nie mogę zgodzić się z tym, że ten W F był gdzieś tam zupełnie z boku.
Potwierdzam, potwierdzam, że bardzo chętnie uczestniczyły, ponieważ kiedyś chciałam się wbić, że tak powiem, planowo na lekcję W F u, myśląc, że no, W F się nie odbywa i pomyślałam sobie, zrobię swoją lekcję godzinę wcześniej.
Absolutnie
Nie było, nie ma opcji.
Ale był protest, że absolutnie nie, ponieważ W F mają.
nie.
Ja mówię,
Tak,
Nie ma takiej opcji.
jak to?
tak, tak.
Online? Tak.
My nie tak.
Ale taki żart, jeżeli mogę tutaj, e, pamiętam, że mówiliśmy przygotowania do, do mm, odbić piłka siatkowa i jedna z dziewczynek mówi, proszę pani, ja już jestem gotowa, piłkę mam przy sobie, tak, bo tak prosiłam, żeby sobie jakiś obszar e, wygospodarować w domu.
Rezerwowały, tak.
I jak, tak, jak zobaczyłam jedną z uczennic, która nad żyrandolem mi odbija e, tak, piłką, więc mówię, proszę cię Oliwia, tylko bardzo ostrożnie, żeby nie było konsekwencji negatywnych w tym momencie. Różne były sytuacje, ale naprawdę powiem szczerze, że byłam zadowolona, że dziewczyny chcą i można było te relacje właśnie i one sprawiały też, że myśmy jeszcze sobie w międzyczasie na różne tematy porozmawiały, e, także wzbogaciłyśmy sobie nawzajem tą wiedzę, ja też.
I można było te relacje utrzymywać z dziećmi.
Tak.
Rozmawiamy, to musimy też podziękować rodzicom, prawda?
Tak.
O właśnie.
Tak, jeszcze o tym aspekcie społecznym.
Bo rzeczywiście większość rodziców stanęła na wysokości
Przyjęła naszą, naszą rolę.
Wysokości zadania.
zadania, kontaktowała się z nami,
Mhm.
Tak.
Tak.
pytała, czy może w czymś pomóc. Proszę rodzice, bardzo Wam
Wam dziękujemy, tak jest.
Dziękujemy.
dziękujemy za, za pomoc.
A że tutaj warto by było dodać, że nic by się nie udało, gdybyśmy nie potrafili ze sobą wszyscy wzajemnie współpracować,
Współpracować.
Gdyby nie było relacji rodzic, nauczyciel,
rozmawiać, rodzic i
Tak,
dziecko.
dziecko.
tak.
Tak jest. I myślę, że to możemy oceniać, że udało się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach i za to wszystkim bardzo też bardzo serdecznie dziękujemy.
W dziewięciu procentach. Tak. I oby te relacje nadal takie były, żeby
Tak.
No i dziękujemy też za te, za możliwości korzystania z tych platform, bo
były pozostałe.
Tak.
O właśnie.
wcześniej możliwość korzystania z dziennika też nam ułatwił wejście w, w, w Teamsa.
Dzień dobry.
Także no, gdyby tego nie było, to no, trudno byłoby to wszystko robić offline.
Dokładnie. Byłaby pewna trudność. Tak.
Tak, wysyłanie tylko wiadomości i czekanie na
Na pewno byśmy nie
Nie.
odpowiedź.
budowali tego, co próbowaliśmy.
Nie budowalibyśmy ani relacji, ani współpracy, ani myślę efektów nie byłoby takich, jakie były.
Czyli myślę, że możemy podsumować to pozytywnie jednak, mimo wszystko, mimo różnych opinii, mimo różnych...
Było ciężko.
Było ciężko, pozytywnych, dokładnie.
Było ciężko, ale należy szukać tego, co przyniosło jakieś tak.
Oczywiście mam nadzieję, że spotkamy się we wrześniu już w budynku szkoły.
Tęsknimy za naszymi
Bardzo
Tęsknimy.
uczniami.
tęsknimy.
Tak,
Chcemy wrócić do szkoły i tyle, co wiemy, większość uczniów też chce
Tak. Też bardzo
Tak.
tak, tak. To też jest
wrócić bardzo,
tęsknią.
Chcieli już po, po pierwszych tygodniach bardzo,
pozytywne.
Tak.
bardzo wrócić do
bardzo chcieli. Nawet wyrażali się w ten sposób, że nie myśleli, że kiedykolwiek to powiedzą, ale bardzo
Na początku się cieszyli.
Właśnie, tęsknią za szkołą.
chcą wrócić do szkoły.
Tak.
Tak, tak, nastąpiła
I
Ja dziękuję.
ta metamorfoza.
to, to jest dobre.
Ja dziękuję ze swojej strony za rozmowę. No i życzę miłych, udanych, spokojnych wakacji i mam nadzieję do
Dziękujemy. Do zobaczenia, kochane
Do
Do
zobaczenia.
zobaczenia we wrześniu.
dzieci.
zobaczenia. Uczniom również życzymy wspaniałych wakacji
Tak jest. Wakacji,
I
i rodzicom także.
dokładnie, rodziców.
wypoczynku, tak jest. Po ciężkim.
Dziękuję.
Udało mi się poznać zdanie nauczycieli na temat zdalnego nauczania. Ja chciałabym poznać zdanie rodzica, jak z perspektywy rodzica, który musiał pogodzić bardzo, naprawdę wiele aspektów, jak to zdalne nauczanie zdało egzamin, a może nie zdało.
To znaczy, powiem szczerze, że na pewno było bardzo trudno.
Mhm.
W związku z tym, że no, ja jako mama trójki dzieci i właśnie mała, lekcji z Darią musiała, znaczy, żeby Darii pomóc, do, Daria czekała dopiero do momentu, kiedy na przykład położę małą i e, kiedy położę małą, kiedy będę wolna.
Mhm.
Plusem było to, że nie mieliśmy jeszcze konkretnych zajęć o konkretnych godzinach, tylko pani wysyłała zajęcia i my wtedy, wtedy mogłam dostosować.
Mhm. Czyli w każdej chwili odtworzyć.
Tak, natomiast jeżeli znaczy wejdą, wiadomo, bo z tą starszą córką mniej spędzałam czasu, ona robiła sama, musiała być zdana po prostu na siebie, bo lekcję miała o konkretnych, gryź tak, o konkretnych godzinach i ja wtedy no, nie zawsze byłam dyspozycyjna, żebym mogła jej pomóc.
Mhm. Jasne.
Zawsze jest większym autorytetem niż rodzic, mimo wszystko.
Tak.
Do rodzica przyjdziesz się przytulić, dostaniesz, że tak powiem, ochrzan, ale e, nauczyciel to jest nauczyciel.
Mhm. Mhm.
I no mimo wszystko, mimo że nie każdemu dziecku się podoba jeden czy drugi nauczyciel, ale zawsze się będzie liczył bardziej niż jeżeli chodzi o, o przedstawienie wiedzy.
Mhm. Mhm.
I ta wiedza na pewno, no nauczyciele są do tego stworzeni, żeby, żeby przekazać.
Tak. Przygotowani odpowiednio.
Tak, tak, wykształcenie, no niestety to już no, samo za siebie mówi, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Wykształcenie i nauka, nauczanie.
Dokładnie. Yy, czy były problemy na przykład ze sprzętem?
Tak, znaczy zdecydowanie to jest, to jest duży problem. Nie ukrywam.
Mhm.
Wiem, że tam znajomi byli poratowani, że tak powiem, przez szkołę komputerami.
Mhm.
Znaczy u nas córki jedna korzystała z mojego laptopa, druga ma swój.
No też nie zawsze, nie zawsze jest ten mój jest jak gdyby dostępny, no to korzystają z albo telefonu, ale to telefon czy tablet to nie jest to samo, co, więc tu jest problem.
Oczywiście.
No przede wszystkim to brak szkoły wpłynął na relacje, na relacje z koleżankami.
O właśnie. Mhm.
Brak tych relacji, naprawdę tak jak u nas jest, no mimo że mam trójkę dzieci, dziewczyny są, znaczy te dwie są, różnica jest trzech lat, one to już nadają na innych falach. Wiadomo, z siostrą to z siostrą, natomiast jak masz koleżankę, są takie braki tej takiej więzi przyjacielskiej, że to jest, i to jest też nie do nadrobienia.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. A czy, czy jako rodzic obserwowała Pani, że właśnie pewnie te starsze prędzej nawiązywały kontakt między sobą w tej sferze online?
Tak mi się Tak, zdecydowanie kontakty telefoniczne i właśnie, i właśnie stworzyły jakieś grupy też.
Mhm. Aha. Aha.
Tak, potworzyły grupy, żeby, żeby ten kontakt jakiś był. Natomiast no, z tymi młodszymi jest, pro, jest większy problem, nie?
Mhm, mhm. No zdecydowanie większy. Mhm.
Także i tutaj widzę, widzę, jak to się odbija też na psychice dzieciaków, bo są później nerwowe, bo to cały czas siedzą, że tak powiem, we własnym sosie, w, w tym samym, jeszcze jak się ma gdzieś, gdzie dziecko ma gdzie wyjść, bo pobiegać powiedzmy po swoim podwórku, to jeszcze jest okej.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast jak tak w czterech ścianach, to jest po prostu coś strasznego.
Mhm. Czy coś dobrego można powiedzieć o zdalnym nauczaniu?
To znaczy tak, na pewno wtedy, na pewno rodzice muszą więcej uwagi przy, yy, przyłożyć do tego, żeby, znaczy poświęcić czasu dzieciom.
Mhm. Mhm.
Gdzie niekiedy było, no nie ukrywajmy, wielu rodziców zrzuca obowiązki na szkołę, no bo ona ma się uczyć w szkole.
Mhm. Mhm.
Natomiast, no, no niestety, przy, przyszły takie czasy, że trzeba było usiąść z tym dzieckiem i porozmawiać, więc też jak gdyby więzi rodzinne, więzi też przyjacielskie, rodzic jako nauczyciel, rodzic jako przyjaciel, ciągle jesteśmy w biegu.
Te więzi może. Mhm.
No tego taki mamy dzisiaj świat, takie mamy życie, więc ten koronawirus trochę nas wy, spowolnił, trochę nas tak wy, wycofał i dał też spojrzeć na to, że tak mało poświęcamy czasu dzieciom, a one tak rosną.
Mhm. Tak, tak. Dziękuję za wypowiedź i mam nadzieję, że we wrześniu spotkamy się w murach szkoły.
Dziękuję. No ja na to szczerze liczę na to, ze względu na dzieci.
<laughs> Dziękuję i udanych wakacji.
Także dziękuję. Dziękuję bardzo również.
I mam Pytałam o zdanie, o zdalne nauczanie, zdanie nauczycieli, znam też zdanie waszych rodziców, ale myślę, że nie byłaby to pełna, pełne podsumowanie, gdybym nie znała też waszego zdania, bo przecież wy w tym wszystkim jesteście tak naprawdę najważniejsi, najważniejsi i chodzi o wasze dobro.
Na początku pandemii nasza wychowawczyni pani Ala Zorganizowała taką akcję <clears throat> Pomoc koleżeńska. I, no i od razu dałem swój numer i mamy, żeby pani go opublikowała, żeby mogli, żeby pomagać kolegom i koleżankom.
Mhm.
Od razu dostałem dużo telefonów o pomoc.
A, czyli to była taka pomoc edukacyjna, tak? Czyli pomagałeś yy, osobom, które miały większy problem i zgłaszały się faktycznie te osoby.
Mhm. Tak.
Super. Marcel, jak z twojej perspektywy to wyglądało?
Mój, mój numer również został opublikowany. Co prawda nie dostałem tylu aż telefonów co Szymon, lecz do mnie też parę osób dzwoniło i pisało.
Mhm. A, czyli
Także też byłem w to zaangażowany.
dobrze.
Według mnie y, nauczyciele bardzo ciekawie przedstawili materiał, który mieliśmy opanować. Y, Zapoznaliśmy się też z różnymi programami właśnie, których wcześniej nie znaliśmy.
Mhm.
Pomagaliśmy też y, naszym przyjaciołom, mieliśmy możliwość właśnie rozmowy z nauczycielami przez kamery, z naszymi przyjaciółmi.
Mhm.
No.
To na pewno jest pozytyw. A słuchajcie, a jakieś trudności? Jeremiasz, napotkałeś jakieś
No,
Y, Czasami y, jak y, była już elekcja, to czasami y, niektórych wywalało po prostu, niek- niektórzy się wyciszali, coś y, nie, y, nie wychodziło, ale w końcu y, po jakimś czasie już y, wszystko y, wszystkim wychodziło.
trudności? Mhm. A jeżeli chodzi o dostęp do internetu, na przykład bywały jakieś problemy właśnie z dostępem do internetu?
Y, U mnie, u mnie bywało.
ja
Bywały, bywały. No właśnie.
u mnie natomiast nie było, byłem na każdej lekcji online i u mnie nie było żadnych problemów z internetem.
Mhm.
Czasami raz mnie wyrzuciło, to mi prąd, nie, prąd wyłączyli.
O, właśnie, no bo tutaj jest...
To tylko, ale to tylko raz, a tak to zawsze miałem dobry internet, o, komputer też miałem, więc bez problemu byłem na każdej lekcji.
Mhm. No i to jest super.
Ale te lekcje też nas nauczyły takiej samodzielności trochę, bo sami musieliśmy wstać, usiąść do tego komputera i być po prostu.
O, super, właśnie. O, bardzo, bardzo słuszna uwaga.
Ja, ja po kilku y, lekcjach, po kilku dniach już się nauczyłem, gdzie wejść.
Ja też, od razu miałem. Też.
Tak, powiedzcie mi te relacje, które no bądź co bądź pewnie trochę ucierpiały. Jak y, zastępowaliście sobie te y, takie bezpośrednie kontakty właśnie w czasie pandemii?
Ja pisałem z kolegami.
Aha.
I bardzo z, pan, bardzo z panią i y, wszystkimi sobie gadaliśmy, bo to były takie luźne lekcje bardziej.
Aha.
Rozmawialiśmy wszyscy.
Czyli też mogliście jakby się wypowiadać, tak? Ale musieliście pisać, czy po prostu...
Tak. Nie, mówiliśmy na lekcji normalnie.
Wypowiadać się. Chyba że y, komuś y, ktoś nie miał internetu i po prostu
Mhm.
Coś to pisał na czacie.
nie, nie miał głosu.
Aha, aha, czyli wtedy mógł pisać na czacie.
Tak.
Czyli jakaś tam alternatywa była.
Tak.
Moim zdaniem no fajnie było, znaczy fajnie jest tak na, na elekcjach być i fun- jakby funkcjonować w tym y, y, z, z komputerem, ale lepiej, najlepiej moim zdaniem wrócić do szkoły i normalnie, normalnie się uczyć w, w ławkach szkolnych i być na lekcji.
Aha. Mhm. Tak, oczywiście, no. Mm, to jest racja, aczkolwiek Martynko, ja widziałam, że ty mimo właśnie tego, że no, było to utrudnione te lekcje W F u, to bardzo aktywnie ćwiczyłaś i gimnastykę, i różnego rodzaju inne aktywności sportowe. E, Martynka przekazała nam też filmy, jakie nagrała razem z bratem młodszym, tak? Jak aktywnie wciągała też tego brata do, do tej aktywności. No to był też taki czas, kiedy mogliście właśnie jakoś mocniej odbudować też takie więzi rodzinne, nie? Mimo wszystko.
Właśnie rodzice stali się takimi naszymi domowymi nauczycielami.
Tak. O właśnie, dokładnie. No cóż, tęsknicie trochę za szkołą.
No
Tak.
No tak.
Tak.
Ja bardziej niż wakacje, niż pieniądze i niż wszystko chcę do szkoły.
E, niezależnie od tego, czy wrócimy, czy nie, ja Wam życzę udanych wakacji, e, udanego wypoczynku i mam nadzieję, że od września widzimy się już w szkole, w budynku szkolnym i, e, i w ławce szkolnej, dokładnie.
Dziękujemy.
<laughs> Również dziękuję.